Kierownica THRUSTMASTER T150. Szukasz dobrych akcesoriów do gry na konsoli? Kierownica THRUSTMASTER T150 z pewnością do nich należy. Zapewnia realistyczną grę i pełne emocji prowadzenie pojazdu. Sprzęt jest kompatybilny z konsolami PlayStation 3 i PlayStation 4 oraz komputerami PC. Kierownica jest solidna i wykonana z dbałością o najmniejsze detale. Jej średnica wynosi 28 cm. Najnowsze produkty Sony wykrywają akcesoria automatycznie, bez konieczności ingerencji użytkownika. Zakres skrętu jest imponujący, sięga od 270 do 1080 stopni. Manewry są precyzyjne i dostarczają wielu wrażeń. Udostępniono aż 13 przycisków akcji. W zestawie znajduje się kierunkowy D-pad oraz dodatkowe manetki do zmiany biegów. Całość została wykonana według nowoczesnego i stylowego projektu, dzięki czemu będzie efektownie prezentować się na stanowisku każdego gracza. Z kierownicą THRUSTMASTER T150 gry wyścigowe stają się jeszcze bardziej emocjonujące. Każdy manewr jest precyzyjny i realistyczny zarazem.